Najmilsi w Chrystusie Panu, siostry i bracia, Pan niech was obdarzy pokojem. W bardzo wielu podręcznikach, publikacjach książkowych, telewizyjnych, internetowych możemy się dowiedzieć od specjalistów, jak to mamy kochać, jak kochać dzieci, jak kochać rodziców, jak kochać współmałżonka. Te wszystkie te publikacje, one mają jeden zasadniczy błąd, jeden jest problem z nimi związany. Otóż one niesłychanie łatwo mogą wprowadzić człowieka w poczucie winy, polegające na tym, że powstaje przekonanie: nie kocham tak, jak powinienem. Mam takie wrażenie, że te wszystkie podręczniki, publikacje, porady, choć publikowane zapewne w dobrej wierze, to jednak one stawiają problem błędnie, fałszywie. One wszystkie czynią jedno założenie, które absolutnie nie zostało dowiedzione, że człowiek ma miłość, że jest źródłem miłości, że ma w ogóle dość miłości, aby okazać ją dzieciom, współmałżonkowi. To jest nieprawdą. Jezus nie mówi Nikodemowi, tak ty, Nikodemie, umiłowałeś swoją żonę, dzieci, Boga, naród, tak Sanhedryn, do którego należysz na czele z arcykapłanem, tak faryzeusze, saduceusze miłują. Nie mówi, że człowiek miłuje, a już zwłaszcza nie mówi, tak człowiek miłuje. Mówi przez Nikodema nam, mówi Jezus tak, Bóg umiłował świat. Jedynym źródłem miłości, pełnią miłości nieskończonej jest Bóg w Trójcy Świętej jedynym. Tak więc to zwyczajnie nieprawda, że człowiek ma dość miłości, aby komuś okazać swą miłość. Mało tego, ta zdolność w miarę upływu lat, choroby, starości, ona się bardzo mocno zmniejsza. Natomiast przy tego rodzaju założeniu jakże łatwo oskarża się człowieka. Nie okazujesz mi miłości, ponieważ mnie nie kochasz, ale to jeszcze nie jest najgorsze, ponieważ, <clears throat> ponieważ mnie nie chcesz kochać. I takie to niesprawiedliwe zarzuty ludzie czynią sobie wzajemnie wtedy, Kiedy zapominają o Bogu, o Ojcu Niebieskim, jako o źródle miłości. Kiedy się do Boga nie zwracają, nie proszą o miłość, kiedy się nie modlą za żonę, męża, za dzieci, rodziców, jakże łatwo wtedy oskarżają się o brak miłości. A jesteśmy kuszeni, my wszyscy, by zastosować pewien wysoce nieprawdziwy i niebezpieczny skrót myślowy. Nie okazujesz mi miłości, ponieważ mnie nie kochasz, ponieważ mnie nie chcesz kochać, ponieważ mnie nienawidzisz. <clears throat> Albo też kochasz innego, tak potrafią wybuchnąć nastolatkowie. Nienawidzę cię, tylko oni, a małżonkowie sobie wzajemnie nienawidzę cię. Czasem ta, ten brak miłości, ta niechęć posuwa się do rękoczynów, wręcz do, do czynów zbrodniczych. Jak łatwo oskarża się człowieka o złą wolę, kiedy człowiek nie zwróci się do Ojca w niebie, który jest źródłem miłości. To jest coś najgorszego, co się może zdarzyć w małżeństwie, w relacjach rodzice-dzieci. Właśnie oskarżenie o złą wolę. A tymczasem Jezus chce nam pokazać, mówiąc o Panu Bogu, o swoim i naszym Ojcu, chce nam powiedzieć Jezus Nikodemowi i nam mówi, że problem leży zupełnie gdzie indziej. Człowiek zgłodniały miłości, człowiek, który jest głodny, nie nakarmi drugiego człowieka, bezdomny nie zaprosi drugiego kloszarda do domu, bo go nie ma. Tylko Bóg jest w stanie każdego człowieka nakarmić miłością. Tylko Bóg zaspokoi zgłodniałe serce człowieka. I dziś Jezus nie uczy Nikodema, nie uczy nas, jak to mamy kochać. Nic takiego nie mówi. Mówi, będziesz miłował, mówi Jezus, Pana Boga swego, a bliźniego jak siebie samego. Wszystko. Jezus uczy, jak przyjmować. Jak przyjmować miłość. Jezus mówi, tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. I dlatego wiara chrześcijańska to przyjęcie tego daru Chrystusa, uznanie, że jest odwiecznie istniejącą drugą osobą Trójcy Przenajświętszej, że jest jednorodzonym Synem Bożym, że umarł, zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Dlatego przyjąć Chrystusa to jest bardzo prawidłowy zwrot. Przyjąć Chrystusa. Skoro Bóg umiłował nas, dał nam Syna, Syna Jezusa Chrystusa, trzeba przyjąć i czynimy to najdosłowniej w Eucharystii, przyjmując Jego ciało do naszego serca. Dlaczego tak Jezus uczy?
Ponieważ Jezus doskonale wie, <clears throat> że jesteśmy głodni miłości, ale to nie dlatego, że tej miłości nie ma, ale właśnie dlatego nie potrafimy przyjmować miłości, mamy fałszywe pojęcie o tym, jak miłość ma być okazywana. <clears throat> Nie kupili mi rodzice kolejnego smartfona, nie kupili mi tego, nie kochają mnie. Żona mi nie ugotowała tego, nie kocha mnie. Mąż mi tego nie kupił, nie kocha. Jest to fałszywe obrazy, które czasem są no bardzo centralnie pokazywane drugiemu człowiekowi. Tyle mnie kosztujesz, dziecko. Wykupiłem ci takie kursy, takie rzeczy masz, nie? Takie wypominanie. <clears throat> No, okazuję ci miłość. No, dom ci zbudowałem, <laughs> nie? Prawda? Nie? Tyle masz ode mnie. Takie wakacje. Mamy błędny obraz, jak ta miłość ma być mi okazana. Podobnie wobec Pana Boga. Też jest błędny obraz. Pan Bóg mnie nie kocha, bo dlaczego Bóg pozwolił na to, by pijany kierowca zabił Bogu ducha winnego człowieka, żeby się ktoś utopił? Czemu Bóg teraz pozwala, <clears throat> by umarło tylu ludzi, by tyle się działo niedobrych rzeczy, ile się dzieje? I jak łatwo też Panu Bogu złą wolę przypisać. Widzicie? Kara Boża! Nie? Zwróćmy uwagę. Kara Boża! Pan Bóg was wreszcie pokarał. Jak łatwo tak się tego rodzaju bezbożne, bluźniercze rzeczy mówi. Czego uczy Jezus? Jak przyjmować miłość? Uwierzyć, że jest możliwa w moim życiu. Tak Bóg umiłował świat. Dał Syna. Uwierzyć. Bez tej podstawowej wiary, bez wiary w to, że Ojciec Niebieski z miłości dał Syna, abyśmy nie zginęli, jest niemożliwe przyjmowanie i dawanie miłości. Wtedy się będzie pokazywało zbrodnicze czyny jako miłość. I to przecież widzimy. O, zabić to dziecko! Co się będzie? Matka się męczy z nim, wszyscy się męczą, ono się męczy. Widzimy, co się ma męczyć? Zabić! Pokazuje się zbrodnię, morderstwo, pokazuje się jako miłość. Trudno o większe wynaturzenie chyba ludzkiego, ludzkiego serca. Bez przyjęcia Chrystusa, Jego ofiary miłości na krzyżu, zawsze człowiek będzie popadał w tego rodzaju jakieś bezbożne aberracje. Kochani, wszystkie zranienia w miłości, zdrady małżeńskie, porzucenie dziecka, dzieci niechciane, dzieci, które się dowiadują, że nie były chciane, że planowano ich zabicie, ale może nie, nie, nie dało się. Wszystkie krzywdy, obrazy, One dotyczą emocjonalności. To jest sprawa głowy, sprawa psychiki, choć również ciała. Ale gdzie jest dobra nowina? Gdy Jezus mówi tak, Bóg umiłował świat, że dał Syna, który też doświadczy braku miłości, doświadczy nienawiści, doświadczy biczowania, cierniem ukoronowania, doświadczy męki krzyża. Co chce nam powiedzieć Jezus? Że ponad tym, kochani, ponad tym, co w człowieku psychiczne, emocjonalne, ponad ludzką głową jeszcze coś jest. Jeszcze jest to, co duchowe. <clears throat> Jeszcze jest życie nadprzyrodzone w człowieku. Ono się zaczyna w momencie chrztu. Życie nadprzyrodzone, nazywamy je stanem łaski uświęcającej. I stąd możliwe jest leczenie zranień w miłości. Możliwe jest przebaczenie, to wymaga bardzo wielu lat. Czasem człowiek dojrzewa, do niego te rany się uleczą pod koniec życia, czasem dopiero w wieczności, ale to jest zawsze możliwe. Tylko trzeba się odwołać nie do tego, co człowiek czuje. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć, naiwnie mówić, to nic takiego, no to też moja wina, prawda? Nie, nie, nie o to chodzi. Ale o to, <clears throat> aby się odwołać do, do Boga, do Jego miłości. Dlaczego? Bo ona jest doskonała, nieodwołalna, bo Bóg jest źródłem miłości wszelkiego dobra. Dlatego, jeżeli Bóg stworzył człowieka z sercem stęsknionym za miłością, to ta tęsknota może zostać zaspokojona. My przecież jesteśmy stworzeni na obraz miłującego Boga. Ale kiedy człowiek odrzuci Boga, wtedy pojawi się nienawiść. I to ostatnio widzieliśmy w telewizji i gdzie indziej. Co było źródłem tych wszystkich manifestacji? Co jest źródłem tych ataków na Kościół? No, ale po co w sumie? Nikt ci nie każe wejść. Nie? A czemu? Nienawiść. Nienawiść. Jeśli się odrzuca Boga wprost, tam się pojawi nienawiść. Jeśli człowiek odrzuci prawdę o miłości Boga, wtedy największym, najświętszym w cudzysłowie prawem człowieka będzie prawo do zamordowania. Odbierają nam nasze prawo. Tego się będzie bronić do ostatniej kropli krwi, tego prawa się będzie bronić.
Dramat. Dramat człowieka, który to pouczenie Jezusowe dzisiejsze, dzisiejsze odrzuca. I kochani, ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz miłującego Boga i On nas umiłował, dlatego tkwi tutaj tkwi fundamentalna racja, dla której również ludzie nieraz ciężko skrzywdzeni w dzieciństwie przez rozwód, alkohol, bezbożne wychowanie, mogą budować trwałe i piękne więzi emocjonalne. Bo Jezus chce powiedzieć, że nie do człowieka, nie do cywilizacji należy ostatnie słowo o naszym życiu. To nie człowiek nas kształtuje. Człowiek może nas zranić, może nas no, chcieć kochać nieporadnie, ale to nie człowiek, nie cywilizacja nas kształtuje. Ponad naszą cywilizacją, wszystkimi jej zagrożeniami jest stwórczy akt Boga. Tyle chciał nam dziś powiedzieć Jezus. Że jeśli trwamy w Jego miłości, jeśli tę prawdę przyjmujemy, przyjmujemy ofiarę Chrystusa, który dla nas, dla nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami, okaż nam miłość, daj nam tę miłość, naucz nas miłości przyjmować, abyśmy umieli po Bożemu innego człowieka i siebie umiłować i nie zrobić krzywdy. Daj nam to, Boże. Amen.